No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek Red Dead Redemption dwa na moim kanale, zapraszam do oglądania. Na wstępie kilka takich mm, rzeczy, które muszę powiedzieć, a które mogą się w tym momencie stać podczas nagrywania tej sesji, znaczy z tej serii ogólnie. Jeżeli w następnych odcinkach będziecie doświadczali takiego przeskoku w zadaniach, nie zdziwcie się, ale zaczyna mi szwankować O B S. Zaczyna mi szwankować O B S i o tyle, o ile przy podczas nagrywania Sons of the Forest mogę sobie wczytać poprzedni save, to tutaj um, no może być ciężko, nie? Może być ciężko i... I teraz tak, postęp, poczekajcie, tryb fabularny. No ja teoretycznie mogę, a nie mogę, dobra. No dobra, teoretycznie mogę, tylko że nie wiem, czy będę w stanie, e, będę w stanie mm, nagrać... Czy to jest moje... Przeszukaj Yuki. Nie, to chyba nie jest mój. No momento. Twój koń się zgubił. Okej, dobra, bierzemy tego konia. Pierdziele. Mamy poszukać gangu e, gdzieś tam niedaleko, nie? W Shady Belle. W każdym razie e, może być sytuacja, że gdzieś będzie delikatny przeskok względem zadań. Nie zdziwcie się, no bo to oznacza, że gdzieś mi tam padł e, O B S i nagrania nie udało się e, odzyskać. Druga sprawa, może być tak, że nagranie będzie e, zwyczajnie ucięte, bez pożegnania. Jeżeli zdarzy się taka sytuacja, też się nie zdziwcie, bo to oznacza, że udało się odzyskać nagranie, a przynajmniej część tego nagrania na tyle istotną, że, że zdecydowałem się opublikować to, tak? I mm, aby włączyć kamerę, kamerę filmową. O, dobrze. O, kolejna sprawa. Miganie, miganie tych cutscenek. Nie wiem, co jest. Tylko w tej grze to występuje. Czy to oznacza, że, że mi pada karta graficzna? Nie wiem. Co to... Generalnie w dobrym stanie ona jest, nie? Może karta graficzna mi pada. Sterowniki wszystkie aktualne? Nie wiem. No. A tak swoją drogą witam po kilku miesiącach przerwy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jest to filmik nagrany właśnie po raz pierwszy w tym roku, po, po ostatniej sesji w listopadzie zeszłego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Także wróciłem, aby dokończyć tę serię. Piękna muzyka.
Amidst the crash of the world, the pines, they often whisper,
Piękna.
they whisper, but no tongue can tell. He who drinks from the deep water, may he know the depths of the well. Well, may I stand unshaken amid, amidst the crash of the world. May I stand unshaken amidst, amidst the crash of the world. Mm, oh, traveler, what have you seen? Were there crossroads? Where you been? Where you been? I once was standing tall. Now I feel my back's against the wall. I stand unshaken amid, amidst the crash of the world.
Muszę tą piosenkę znaleźć, bo jest fajna.
May I stand unshaken amid, amidst the crash of the world. But the morning light, when it comes to me, as you once did, but I could not see. Am I to wonder as a wayward son, or was a heart to be haunted by the smoking gun? Oh, stand unshaken, unshaken, amidst, amidst the crash of the world. May I stand unshaken, amidst, amidst the crash of the world. May I stand unshaken amidst, amidst the crash of the world.
Ciekawe, czy ten powrót będzie e, pozytywny, czy negatywny. Bardziej mnie interesuje, jak reszta zareaguje. Idealnie piosenka się skończyła w momencie, jak doleciałem. No i też e, jeśli chodzi o publikację, raz w tygodniu, ale może być opóźnienie względem e, też publikacji. Nie chcę sobie po powrocie narzucać e, w ramach e, mm, po prostu nagrywania i bycia na YouTubie. E, Nie chcę sobie narzucać tego, że, że ja coś muszę, bo właśnie to doprowadziło mnie do tej irytacji, którą widzieliście w ostatnim odcinku w zeszłym e, roku.
Hello?
Bo w sensie w ostatnim, ale nagrywanym w zeszłym roku i potrzebowałem dzięki przez to tej przerwy, bo ja to robię dla fanu, a nie e, dlatego, że zarabiam.
Anybody here?
E, to nie jest praca, więc sami rozumiecie, nie?
Hello? Anyone here?
Poszukaj śladu gangu. Za Chiny Ludowe... Aha, dobra. Nie pamiętam co i jak.
Susan? Strauss, you here?
No, co jeszcze chciałem powiedzieć? Też, jeżeli nie wiecie, to zacząłem streamować. Powróciłem do streamowania, bo, bo stwierdziłem, że teraz zwiększę troszkę różnorodność na kanale.
Hello?
Zapraszam na drugi sezon Sons of the Forest. Po wyjściu z pełnej wersji tej gry zdecydowanie... Mm, o, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Sadie? Pearson?
E,
Dear Uncle Tacitus, I do so hope you enjoyed your vacation. Lucky you, leaving like that. And you always suggested you were too old for travel. I hope you and your cousins enjoyed yourselves. Me and your grandnieces have decided to take a trip of our own, as the place has become so dreary and godforsaken in your absence. We have gone to visit relatives. From my daddy's side, you are not yet acquainted with them, in Laquay, a small village just north of Saint Denis. It's buggy and muggy, but apparently neither is too bad at this time of year. Please come see us when you can. Yours sincerely, Caroline.
Well, thank you, darling niece Caroline.
no dobra.
Czyli mamy w...
Send us back every day to search this place.
There quite clearly isn't a gang of outlaws holed up here.
O, i widzicie?
Someone is here.
Coraz mocniej e, to się nasila tutaj w tym Red Deadzie.
Look. Those are fresh footprints. Looks like someone might be here right now. Sure, someone is here. There's always someone everywhere.
Ale mam...
Well, let's look around then, see if we can find something for Mister Milton.
Mister Milton, I'd like to find a poison snake for him.
That's enough, Mister Johns. You take Mister Bunter and search around back. Mister Orly, let's head inside. Gentlemen, be careful.
No, także, także wiecie, e, tylko w Red Deadzie to kurde występuje, ograb. On jest na górze, ale wiecie co, ja sobie po prostu e, pójdę po swojego konia i tyle. Nie będę kombinował. Czy ja tędy będę mógł wyjść? Będę mógł wyjść, tylko że ten cholernik tam patrzy. Dobra, wiecie co? Nie będę teraz e, zgrywał kozaka, tylko po prostu biegnę tam i tyle.
Okay, girl. Yeah.
Udam się do miejsca, w którym e, mam jakiś trop. Ej, czemu mi się kamera filmowa włączyła? Wait, wait, what? Ja pierdzielę. No i widzicie, i to jest takie, taka zabawa, nie wiem. What the hell. Czy ja coś jeszcze chciałem dodać odnośnie powrotu? W sumie, w sumie nie, no. E, po prostu dokończę serię Red Dead Redemption. Taki jest plan na najbliższe e, tygodnie, miesiące, bym powiedział. E, dokończę serię Red Dead Redemption e, dwa, dokończę serię e, Tomb Raider, e, dokończę serię mm, z Layers of Fear
Easy, whoa.
i, i dalej zobaczymy, no. Bęk. Poszukaj śladów. Eee, dobra. No to poszukajmy śladów, tylko tu strasznie cicho coś jest, nie?
Shaken, shaken. Tu, tu. No. Także, jak wam w ogóle... Nie wiem, nie wiem ile osób, które gdzieś tam oglądały poprzednie odcinki, nie? E, zostało, ale e, ja mam prośbę do was tylko taką, że jeżeli oglądacie już te moje filmiki, e, zostawcie komentarz, zostawcie łapeczkę w górę, e, bo, bo to z-, po pierwsze, e, twórcę zdecydowanie mm, nakręca po to, żeby, żeby nagrywać dalej, a druga sprawa, okej, to mnie nie interesuje, e, a druga sprawa, że jest to zawsze jakiś tam sygnał, że to nie są tylko randomowe wejścia na ten twój filmik, tylko że ta gra naprawdę jest cudowna i warto, warto w nią sobie zagrać, nie? Oczywiście to jest gdzieś tam jakaś... Zdaję sobie z tego sprawę, że to jest indywidualna, e, indywidualne odczucie. Kwestia tego, że właśnie jednemu się może podobać, drugiemu nie, ale wiele, wiele pozytywnych rzeczy słyszałem o Red Deadzie. Ja mam swoje jakieś tam zdanie, które wyrażałem na samym początku e, nagrywania tej serii, w tych pierwszych odcinkach. No a teraz, czy to się zmieniło? Nie wiem. No. E, to, że wiecie, to, że gdzieś tam ostatnio podczas ostatniego odcinka mówiłem o tym, że, że mocno, mocno, ale to naprawdę bardzo mocno się zirytowałem, to tak jak sobie odpocząłem, to stwierdziłem, że to nie jest tylko kwestia samej gry. To, to była kwestia tego, że, że ja za bardzo traktowałem YouTube jak...
Arthur! Arthur's here!
Oh, Arthur! Oh, you're alive.
Just about.
Come inside. Come on, it's raining.
Ty, a tutaj nie miga.
Hey, everybody, look who's here.
Hey, y'all doing? Hey, old man, wake up.
Hey, Arthur, they got John.
Good to see you.
Yeah, he got arrested.
He ain't hung yet?
Not yet. They moved him to Sisika. He's been working on a chain gang.
Howdy.
Nie uważacie, że dosyć słabe te przywitanie było?
Dutch, they got John.
There he is, old Dutchy.
Okay, okay.
Hey!
How did you folks find each other? What happened? Can, can somebody get me a cup of coffee or something?
It was Missus Adler who saved us, Dutch. After the robbery in Saint Denis, she got us away from the camp before the Pinkertons turned up. Then Missus Adler and Mister Smith drove away the degenerates who were living here.
Missus Adler, we owe you.
Yes.
Miss Adler.
Miss Adler.
Thank you.
It's been real hard, Dutch. We, we've been surviving, but only just. What we gonna do?
Things have been tough. There ain't no doubt about that. Trust me. I am gonna get us out of here. This ain't over.
Ain't none of you folks interested in our adventures?
Guess we're more interested in escaping the hangmen on our tail.
Cheerful nymph of the prairie, wasn't you, Abigail?
Oh, sure. My fair heart jumps for joy when I set eyes on you, Micah.
Hmm. Dobrze.
We buried Hosea, Dutch. Charles and I stole his body from the law one night and gave him a proper burial. It was real nice.
Mm-hmm.
Yeah.
Well, here you is. Well, I asked everyone I could find, and eventually someone knew, said you fools were out here. Shit. Give me a drink or something.
Get your own damn drink.
In our absence, Missus Adler here has been looking after things.
Halo, gdzie są napisy dla ludzi? No dobra, trudno. Pinkertoni przyjechali, no.
Oh,
Cornwall, kerosene and tar, the United States government and the Commonwealth of West Elizabeth.
Here we go.
We are here to arrest you. Come out with your hands up.
Give them to a count of five, then give them everything. Actually,
let them have it.
Everyone get down!
Ah, after everyone you could find, did you?
Arthur, follow me.
No idę, idę, idę. Pierdziele, jaka akcja jest, ty. Ja dawno nie strzelałem. Ole akcja na samym początku.
Where are we going?
This way. There's a trapdoor into the other house. We can try to flank them.
Ja pierdzielę, ta jaka się zrobiła w ogóle ogarnięta. Naprawdę. Dobrze, dobrze sobie dziewczyna radzi pod naszą nieobecność.
Get up here!
A, to jest ta klapa, która teraz wcześniej była zamknięta, ja pierdzielę.
Okay, take the other side.
You mistook it for weakness.
Why have you stopped shooting?
Now I will show strength, and you may mistake it for brutality. There is no escape for any of you. I shall hunt you to the ends of the earth and the end of time. I killed your friends.
This idiot is really starting to irritate me.
I've enjoyed killing. And now I'm killing each and every one of you.
Ach. Coś jeszcze?
We need to push them back.
Dobra, napierdzielaj.
They're coming from the side! Come on, let's push them back!
Let's end this fool. What's wrong, tough guy? Scared to die?
Dobra, może bym się schował.
Drop that cocksucker!
Do that, folks.
Oż ty cholero. Dobra.
They're hiding in the trees. Get out!
No nie, no to sterowanie tutaj, jeśli chodzi o... O, ale trafiłem. To jest, to jest zryte, ale nie, nie będę się irytował tak jak ostatnio.
I am had it with you bastards!
Muszę w ogóle sprawdzić, czy jest coś takiego jak
Sons of bitches! We need someone back here. They're coming down again.
przycisk snajpera w Red Deadzie.
There's more of them! Get on that Gatling gun, Arthur!
Dobra, idę do Gattingana. Tak jak ona potem mówi mi tutaj. To mój? Jak on się tam dostał?
Get on that gun!
No już, już idę. No.
Shit, we got more on the left here. Keep your head down. I'm swinging this around.
Ej, to nie jest dobry pomysł, żeby mi...
To your right!
There's more of them moving in.
O, ja pierdzielę.
That's right! Run, you spineless sons of bitches!
No, jestem trochę zmęczony, to prawda, ale... Kurde, taka akcja na samym początku.
Saved us, Arthur.
Oh, me and Bill and Sadie.
You okay, son?
Sure.
We ain't been back for more than a few days.
What, what do we do, Dutch?
Clearly, we need to leave. It'll take them some time to regroup. Mister Pearson, Miss Grimshaw, start packing up. Javier, you and Bill, get out of here. Go scare off any scum still loitering about. We need a couple of days. Now, please, gentlemen.
Sure.
What next, Dutch? We just need some time. I just, I, I need some time. Now, we can't go east, 'cause then we'll be in the ocean, so we're gonna have to go north, I guess. I just need somebody to buy me some goddamn time, one of you.
You'll figure it out, boss. You always do.
What are you gonna do about John, Dutch?
John.
He's in jail.
Well, we'll get him. Abigail, just not, not yet.
There's talk of hanging him.
It's not gonna come to that.
No, żebyś się nie zdziwił.
Dutch!
Not now, Miss, I... Not now.
I'm begging you to. They're gonna hang him. It'll break my... the boy's heart. Please, do something.
We will. Okay, I'm gonna go figure out how we rescue this bastard.
No.
Yes, now. Meet me at Doyle's Tavern on Million Avenue.
No i dobrze, jest to jakiś pomysł. Oczywiście e, cieszy mnie, że mamy tak jakby kogoś, kto zastąpi chociaż troszkę Jose.
My lord, what a goddamn mess. Everything. Not sure what happens next. Whole thing has been hard on all of us. But most of all on Dutch, who seems half crazed by all we gone through.
Misja wykonana, ulotna radość i to na srebro. Jak na pierwszy raz po kilku miesiącach gry to e, nie jest źle. Dobra, czy my mamy, mamy tak, mamy zadanie od Dutcha, mamy zadanie od e, tej Sandy i zakładam, że to jest nasze tymczasowe miejsce pobytu. Dobra, okej. Zobaczmy mapę. Zobaczmy mapę. E, Dutch, Saint Denis, no to akurat to ta Sandy. Nic więcej tutaj nie mamy. No ma to mapa, mapa cholerna jest naprawdę już... Czy mapa cholerna? No nie, mapa po prostu. Jest dosyć mocno rozbudowana. O, tu jeszcze jest jakiś C C. Charles Chetney, droga artysty. Kim jest ta dama w opałach? No dobrze, zobaczymy. Ty, czy ja mogę w ogóle zapisać, żeby yy, nie było, poczekajcie, tryb fabularny. Zapisz grę. O, widzicie, ostatni raz nagrywałem szóstego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No dobra, to zróbmy tak. Zapiszmy. Zapiszmy na nowej tej. Pierwszy kwiecień. Prima aprilis. Prawie, no prawie pięć miesięcy przerwy od Red Deada, nie? Prawie pięć miesięcy przerwy od Red Deada. No i w sumie też od nagrywania. Ale to, to tam olać to. Dobrze, moi drodzy. Tak jak powiedziałem, raz w tygodniu mogą być obsuwy w publikacji, ale to dlatego, że, że mogą być też streamy po prostu. Także śledźcie kanał na bieżąco, dajcie znać, Ile tak? No dobra, ostatnio Oskar pisałeś, e, że, że według ciebie mam siedemdziesiąt, a właśnie, a właśnie, postępy. Wyzwania, całkowity stopień ukończenia pięćdziesiąt sześć procent. Tryb fabularny mam sześćdziesiąt procent, czyli jeszcze czterdzieści procent. Mam troszkę więcej niż połowę. Także, także no, no jeszcze sporo przede mną, podejrzewam, kilkanaście zadań. Zobaczę, czy jak ja w to wejdę. Hmm. Ulotna radość, czyli teraz to było to ostatnie zadanie. Zobaczymy, ile jeszcze rozdziałów jest. Sobie sprawdzę i, i zobaczę, ile mnie czeka, ale no jakieś dwadzieścia odcinków podejrzewam jeszcze by, by będzie, nie? No, także zapraszam na Sons of the Forest. I tyle z mojej strony, nie będę przedłużał po prostu. Pozdrawiam, Shevaral. Hej, hej.